Nowy sezon do Diablo 4, czyli sezon 11 Divine Intervention, startuje już 9 grudnia. Żartowałem! Data premiery została z jakiegoś dziwnego powodu przełożona o 2 dni, ale czasu polskiego o 3 dni, więc w Polsce sezon 11 Diablo 4 wystartuje o 5:30 rano 12 grudnia. Dla tych, którzy interesują się też innymi hack and slashami, to pewnie kojarzycie tę datę. Tak, Diablo 4 wystartuje tego samego dnia nowy sezon, co patch 0.4 do Path of Exile 2, tylko że wystartuje 15,5 godziny wcześniej niż PoE 2. Dziwna decyzja, jest to bardzo ciekawy eksperyment społeczny, można by było wręcz powiedzieć, ze strony Blizzarda. Chętnie zobaczę, jak będą wyglądały Steam Chartsy Diablo 4 o 21, no będzie to jedyne źródło, gdzie możemy na to patrzeć, no ale jest to ciekawy ruch. Ja jestem Darthian, witam cię bardzo serdecznie. Opowiem wam, czego się dowiedzieliśmy z tego Campfire Chata. Całość trwała około godziny 10 minut, mam nadzieję, że mi się to uda to skrócić, bez utracenia najważniejszych informacji, ale też jednocześnie z uszanowaniem twojego czasu jako oglądającego, więc już nie przedłużając, zaczynajmy. Tak więc na początek tempering. Tempering teraz pozwala na wybranie tylko jednego recipa, ale jest on za to gwarantowany, więc dokładnie wybieramy sobie temper affix, jaki chcemy dostać. Jest szansa na to, że temperowany affix w ogóle stanie się greater affixem, więc dokładnie wiemy, co nakładamy. Jedyna różnica jest taka, że zawsze dostaniemy to, co chcemy, tylko nie wiemy, z jaką wartością. Są oczywiście podane widełki, no i oprócz tego może się właśnie zrobić ten greater affix. Więc tempering jest teraz totalnie deterministyczny, bezproblemowy, bo jest tani jak barszcz, przynajmniej nie mówili nic o podrożeniu go, no i możecie resetować przedmiot tyle razy, ile chcecie, o ile macie zwoje do tego, no ale one też nie są jakieś ciężkie do zdobycia. Tak więc teoretycznie teraz tempering stał się przyjemniejszy, no ale stał się totalnie bezmózgą mechaniką, gdzie po prostu będziemy nawalać swój bisowy, najlepszy przedmiot na dany slot, dopóki nie dostaniemy na nim pożądanego greater affixu, danego temper affixu i tyle. I z tego też powodu na itemach już nie będzie trzech afiksów, tylko będą cztery afiksy, więc teoretycznie będzie trudniej znaleźć taki, wiecie, najlepszy item, no bo jest większa pula afiksów na itemie, no ale ogólna pula afiksów niezbyt się powiększyła. Tych afiksów w grze jest nadal mało, więc nie oszukujmy się, wydaje mi się osobiście, że banalnie prosto będzie znaleźć teraz po prostu item, który nam najbardziej pasuje, nawet taki 800 item level z greater affixem, żeby mu potem dowalić najlepszy temper affix. No to nie będzie żadnym problemem absolutnie. Tak samo wygołocony, wykastrowany, można by wręcz powiedzieć, żenujący sposób nadal został Masterworking, ponieważ Masterworking wrócił do bezmózgiego klikania niczym z jakiejś darmowej gry mobilnej. Strasznie nie lubiłem ogólnie, jak ludzie, kiedy była premiera Diablo 4, porównywali wiele mechanik z Diablo 4, mówili, że to jest taka mobilkowa mechanika, no ale tutaj ciężko jakby, no nie zauważyć tego, no po prostu klikamy upgrade na przedmiocie i tak 25 razy i podnoszą się jego quality, a za tym idzie wszystkie statystyki też na afiksach się podnoszą. Na 25 poziomie upgrade'u jest taki mały twist, czyli tak zwany capstone bonus. Masterwork losuje Afiks na przedmiocie i boostuje jego wartość o 25%, więc to jest powiedzmy taka pozostałość tego poprzedniego systemu masterworkingu, no tylko teraz to jest tylko jeden afiks na maksymalnym poziomie i możemy to też relorować tyle czasu, ile chcemy, bez resetowania całego przedmiotu, czyli dobijamy 25, robimy capstone bonus, nie udaje nam się trafić ten afiks, który chcemy, no to napierdalamy ile wlezie, dopóki nie uderzy nam w ten afiks, który chcemy. Zupdate'owane zostały defensywki, teraz mamy całkowitą liczbową wartość toughness, która pokazuje nam właśnie taką całkowitą wytrzymałość naszej postaci, na co składają się rezisty, armory oraz życie. Więc po prostu nawalacie liczby jak największe i macie przy okazji informację o tym, która liczba jest najmniejsza. Póki co pewnie ciężko jest powiedzieć, ile czego musicie mieć, bo to wyjdzie w praniu. Jest tam też taka wartość, o której właśnie twórcy mówili już po tym pokazie, czyli przy każdym poziomie trudności będzie gdzieś tam w tym toughnessie napisana recommended wartość toughnessu, więc będziemy mniej więcej wiedzieć, ile tego toughnessu potrzebujemy na dany poziom trudności. Tam być taki odpowiednik kapa, że podobno jeżeli mamy tego toughnessu tyle, ile jest rekomendowane, to raczej nasza postać powinna wystać. Jeżeli będziemy mieli problem, to zawsze możemy to przebić, no bo teraz już teoretycznie nie ma sufitu, ograniczają nas tylko wartości, które możemy wylosować na przedmiotach. Teoretycznie zmiana była po to, by o wiele ważniejsze było defensywne budowanie swojej postaci gearem. Mam wrażenie, że one trochę teraz ta mechanika straciła na przejrzystości, ale jeżeli jest ten system recommended, to wydaje mi się, że może jakoś to będzie, chociaż ja szczerze mówiąc, wiecie, wolę wartości procentowe nawet tylko dlatego, że po prostu, wiecie, przyjemniej się patrzy na coś, co ma na przykład 75% fire resistance, mała liczba, łatwa do zrozumienia, widzimy też, jaki jest dystans między tym 75 a 100%, niż na przykład wiedzieć, że masz, nie wiem, 7000 fire resistów. No i czy to jest dużo, czy to jest mało, no właśnie ciężko powiedzieć. Zostały dodatkowo zmienione potionki. Potionki mamy teraz 4 i leczenie jest instantowe. Natychmiastowo się leczymy potionkiem i leczy potionek zawsze o 35% maksymalnego życia naszej postaci. Dodatkowo raz na 30 sekund jeden potionek zostaje odnowiony. Za tym idzie, przywrócony został afiks na przedmiotach Life on Hit i wszystkie staty związane z healowaniem, które teraz widzicie na ekranie, oczywiście zostały zbufowane. Co za tym idzie, usunięto upgrade'owanie potek, no bo skoro leczą one o stałą wartość procentową, to nie ma sensu, by taka mechanika istniała zdaniem Blizzarda. I zdaniem właśnie twórców teraz będzie jeszcze ważniejsza wytrzymałość, no bo masz mniej potów, ale też żebyśmy nie czuli, że długie walki nas penalizują i bardziej tankowne buildy są penalizujące, no to dali po prostu to odnawianie. I ja nie wiem, czy jestem fanem, szczerze mówiąc, tego systemu automatycznego odnawiania potek. Może podczas zwykłych encounterów, ale podczas bossów nie jestem tego pewien, czy na przykład jak bijemy lair bossów albo robimy capstone dungeona, jesteśmy na bossie, czy to się powinno odnawiać, no ale to po prostu będę musiał poczuć, będzie to trzeba przetestować samemu. Fortify również za tym idzie, dostał redesign, to jest właśnie powiązane z zmianami też potek, no bo teraz Fortify stakuje się do maksymalnej ilości życia postaci. Jeżeli stracimy życie, to wtedy zaczynamy leczyć się jakby na bazie tego Fortify'a, czyli tak naprawdę dopóki mamy Fortify'a, to mamy tyle takiego powiedzmy zapasowego życia, dzięki któremu możemy się dodatkowo leczyć. Monster Combat Evolved, jak to nazwali twórcy, czyli potwory teraz będą o wiele bardziej dynamicznie reagować na wszystko, co się dzieje. Będą bardziej agresywne, będą szybciej atakować, Mają pomieszane movesety, bo wcześniej było tak, że potwory zazwyczaj wykonywały swoje ataki w określonej kolejności, teraz mogą to robić losowo, więc są bardziej nieprzewidywalne, bo rzucają losowo skille, cooldowny podobno tych skilli też zostały zwiększone, tym mówili z kolei w poprzednim wywiadzie, kiedy mówili o Monster Kombat Evolved. No i dodatkowo afiksy elit mają być dużo silniejsze, a same grupy potworów mają <laughs> no się mniej grupować, więc będzie je trudniej na przykład zabić pojedynczym AOE i będą bardziej taktycznie podchodzić do walki. Podobno, uwierzę jak zobaczę, podejrzewam, że może mieć takie znaczenie podczas levelingu, ale w endgame'ie pewnie nadal będziemy siekać całe ekrany, ale jeżeli chociaż podczas levelingu to się sprawdzi, to naprawdę będzie to fajna zmiana. Dodatkowo jak już mówimy o potworkach, to same też elity dostały upgrade'y. Właśnie tak jak mówiłem o afiksach, to będzie 20 nowych afiksów dla elit. Elity będą teraz spawnić swoje miniony, takie przedupaski, które będą miały część ich afiksów i wiele afiksów zostało takiego mini reworka. Czy to tego, co robią, czy zostały zbufowane, czy zostały im zmienione efekty wizualne, żeby poprawić tak zwane visual clarity, żeby nie było takiego efektu nasrania na ekranie. I powinny być też już mniej sytuacji, kiedy elity mają na sobie afiksy, które tworzą takie nienaturalne, trochę sprzeczne połączenia, albo takie, które są bardzo nieprzyjemne dla graczy, więc te przydzielanie afiksom potworom też będzie w jakiś sposób, jest jakiś algorytm, jakiś mechanizm, który określa, jeżeli taki afiks jest, to jakie inne afiksy włożyć, a nie, że to będzie się odbywało totalnie losowo. Sezon Realm Update, czyli innymi słowy takie zmiany sezonowe, no to będą teraz wszystkie piekielne aktywności nawiedzane przez Lesser Evils, więc będziemy mieli spawny Duriela podczas Helltide'ów, Beliala w Pitach i Andariel w Undercity, no i Azmodan oczywiście, który jest nowym World Bossem, no i on zostaje na szczęście w trzonie gry. Będzie można znaleźć też trzy altary i kiedy ich użyjemy, to forsownie przyzywamy Azmodana, który dodatkowo kastuje skille pożyczone od innych Lesser Evil. Kiedy pokonujemy te Lesser Evil albo Azmodana, to w zależności od gifta, jaki mamy, a czym są gifty, wytłumaczę za chwilę, będziemy dropić Divine Favor, który jest potrzebny do levelowania tychże właśnie giftów oraz oczywiście do progresowania nowej reputacji. I czym są Divine Gifty? Są to oczywiście nowe moce sezonowe, ale one w sumie nie do końca są mocami sezonowymi, no ale jakby używają tego panelu mocy sezonowych, ale żeby nie było, faktycznie to nie są do końca moce sezonowe, ponieważ chodzi o to, że każdy Divine Gift ma w sobie trzy rzeczy. Nagrodę, wariant Purified i wariant Corrupted. I wewnątrz panelu mocy sezonowych możemy wsadzać te gifty. I wtedy, kiedy pokonujemy właśnie Lesser Evil powiązany z danym giftem, no to dostajemy odpowiednią nagrodę. I ogólnie Corrupted warianty umieszczamy w zewnętrznym kręgu, a Purified wewnętrznym. I kiedy mamy włożony gift, no to tak jak mówiłem, właśnie są odpowiednie nagrody, tylko że tutaj właśnie działa ta mechanika Corrupted i Purified. Corrupted gifty dają nam negatywne efekty, utrudniają nam starcia z danymi Lesser Evil, ale dają też nagrody zwiększone, konkretne. A Purified za to nie mają już tych negatywnych efektów, dodatkowo dają pozytywne efekty, więc ułatwiają nam te walki i podwajają nagrodę, jaką oferuje dany gift. I pewnie jak się domyślacie, za tym idzie Corrupted sloty są odblokowane domyślnie, więc na początku, jeżeli chcecie dostawać te nagrody, no to musicie liczyć się z tym, że gra będzie trudniejsza, bicie tych Lesser Evilów będzie trudniejsze, a żeby odblokować slot na Purified, no to trzeba progresować reputację sezonową. Mechaniką nową, która jest dodana, która chyba zostanie, mam nadzieję, też w trzonie gry, jest Sanctification. Jest to korapcenie z PoE tak naprawdę, jest to ostateczny crafting, ponieważ kiedy poddamy przedmiot mechanice Sanctification, no to już nie można go potem w żaden sposób edytować i totalnie nic z tym zrobić. W takiej formie on po prostu zostanie na zawsze. No i co się stanie, kiedy używamy Sanctification na naszym przedmiocie? Możemy albo sprawić, że przedmiot będzie miał bonusowe quality, albo zamieniamy losowy affix na Sanctify affix, albo podbijamy losowy affix na Greater Affix, albo bonusowo dostajemy nowy zupełnie affix z puli tych Sanctify affixów, albo dostajemy bonusowe dodatkowe Legendary Power, więc możemy mieć, wiecie, przedmiot z dodatkowym affixem, możemy mieć przedmiot z taką samą ilością affixów, ale jeden z nich to jest Sanctify, możemy mieć dwa Legendary Power na jednym przedmiocie. No ogólnie można zrobić przedmiot albo mega gównianym, jeżeli nam wylosuje jakiś gówniany affix, no albo zrobić go mega OP po prostu. To wszystko w sumie o Sanctification, co najważniejsze, więc przejdźmy do Season Rank. Season Rank jest to mechanika, która zastępuje Season Journey. Każdy tier wymaga ukończenia wyzwania, najczęściej będzie to Capstone Dungeon, zanim będzie można pójść na kolejną rangę. I teraz już nie ma wymagania levelowego ani trudności, więc można robić to tak naprawdę, kiedy nasza postać będzie odpowiednio silna, czyli no nie oszukujmy się, pewnie dość szybko. Przez Season Rank zdobywamy teraz również niektóre skill pointy i paragon pointy oraz dostęp do contentu, na przykład do pitu albo do toweru. Więc także przy okazji teraz można powiedzieć o tym, że nie będziemy już mieli punktów skilli i paragonu z reputacji. Zaczynamy w końcu naszą postacią na pierwszym levelu z jednym skill pointem i resztę zdobywa się przez levelowanie i Season Rank, no ale w poprzednim wywiadzie z Raxem twórcy mówili, że ten Season Rank to jest tak naprawdę takie na 2 godziny, więc tak naprawdę po 2 godzinach już nasza postać najpewniej, jeżeli chodzi oczywiście o skille i paragony, może to zmienili, nie mówili nic o tym, no ale jeżeli nie zmienili tego, jak szybko i łatwo zdobywa się w ramach Season Rank paragony i skill pointy, no to nasza postać ma podobno wrócić do oryginalnej siły sprzed tego patcha w około 2 godziny. To jest moim zdaniem akurat trochę słabe. No ale przejdźmy do tego, co jest moim zdaniem naprawdę super w tym patchu i to będzie powrót Capstone Dungeonów, ponieważ wracają, tak, Capstone Dungeony w końcu wróciły, są to takie thresholdowe dungeony, może ktoś z was zaczął grać w Diablo, jak już nie było Capstone Dungeonów, może część z was nie grała na premierę gry w ogóle. To były takie dungeony, które umożliwiały wam przejście na world tiery większe, więc aktualnie na przykład mamy tak, że poziom trudności zmieniamy, kiedy chcemy, a żeby przejść na world tiery większe, to robimy po prostu pity, tak teraz będzie potrzebne zrobić Capstone Dungeony. Wylistowali tutaj te dungeony, które widzicie teraz, tłumaczymy przy okazji, jaki jest sugerowany level i progres pitu, żeby być w stanie go ukończyć. No i moim zdaniem jest to super zmiana, naprawdę mega. To jest coś, za co ich mogę totalnie pochwalić, ponieważ uważam, że wyrzucenie Capstone Dungeonów było jedną z najgłupszych rzeczy, jaką Blizzard po prostu zrobił przy okazji zmian, jakie robili w Diablo 4. Więc przejdźmy do tego, co dostaną klasy, więc Sorcerer dostanie redesign Melted Heart of Sailing i przy okazji wszystkie klasy będą teraz mogły używać tego mitycznego przedmiotu. Dodatkowo dostaje Sorceress nowego staffa, chyba staffa albo różdżkę. Widzicie teraz ją na ekranie. Jest to fajny przedmiot dla ludzi, którzy lubią grać glass cannonem, czyli Brzmi super jak unikat dla mnie, ponieważ kiedy nie mamy defensywnych skilli na pasku, to za każdy defensywny skill, którego nie mamy na pasku, czyli innymi słowy w sumie za każdy skill, który nie jest defensywny, a który mamy na pasku, strasznie to pomieszałem, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, dostajecie 40% dodatkowego damage'a, więc im mniej defensywy, tym mocniej bijecie, więc dokładnie jest to definicja Glass Cannona. Necro otrzyma nową unikatową maczugę, która sprawia, że zamiast golema ma trzy małe golemki. Biją one słabiej, ale za to atakują szybciej i szybciej się respawnią. Rogue dostanie portki na taniec z nożami, Dance of Knives będzie sprawiał, że zabici przeciwnicy będą dropić noże i jak je podnosimy, to buffuje nam to Dance of Knives, czyli tworzymy tak zwane Perpetuum Debile. Dodatkowo Shadow Clone mają teraz lepszą logikę i będą atakować pierwszego przeciwnika, którego uderzyliśmy skillem, albo pierwszy target, jaki wyznaczyliśmy w momencie skastowania tego skilla, więc to sprawi, że będą one o wiele łatwiejsze i przewidywalne w użyciu, a za tym idzie silniejsze. Druid dostaje nowe buty, bardzo fajne buty. Ogólnie uważam, że te unikaty, które oni wprowadzili w tym sezonie 11 dla tych klas, są naprawdę mega super. Naprawdę nie mam się przyczepić co do żadnego z tych unikatów, są naprawdę przemyślane, mają fajne efekty i uważam, że pod każdy z nich będzie można sobie jakiś fajny buildzik zrobić. Więc wracając do druida, Nature Magic budują staki i max stacków sprawia, że mamy maksymalny możliwy movement speed w grze i Unhindered dostajemy, a dodatkowo kiedy przebiegamy przez wrogów, to dostają oni Immobilize'a. Barbarian dostaje nowe majty, które sprawiają, że kiedy rzucamy Brawling Skill, to się on blokuje, a jak rzucimy wszystkie Brawling Skille z paska, to one się odnawiają naraz i mają odnowiony cooldown. Każdy Brawling Skill jest silniejszy za każdym dezaktywowanym skillem, czyli ostatni Brawling Skill, którym jebniemy, jebnie naprawdę mocno. Spiritborn, mega fajny, w ogóle przez ten unikat myślę, czy nie zacząć grać właśnie Spiritbornem w tym sezonie, chociaż no o tym, czy zacznę grać w ten sezon i kiedy zacznę w niego grać, to sobie porozmawiamy na końcu tego filmiku, bo pewnie nie wszystkich to obchodzi, większość z was jest tu po informacji, ale oczywiście dodam dużo swojej prywaty dodam na koniec tego filmiku, ale wracając do Spiritborna, no jeżeli będę grał w Spiritborn, to zdecydowanie pod te buty, ponieważ one sprawiają, że co kilka metrów, gdzie minimum to jest co 4 metry, czyli dość mały dystans, kastuje się automatycznie core skill z Primary Spirit Halla naszego Spiritborna. Dodatkowo Rushing Claw zostały mocno zbufowane, żeby zbierać właśnie gameplay pod te buty, więc no robimy zium, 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 zium i przy okazji kastujemy co chwilę core skilla z naszego Primary Spirit Halla. No mega fajnie to brzmi, mam nadzieję, że coś fajnego uda mi się pod to zbudować. No i teraz przejdźmy do Tower i leaderboardów. Jest to, pewnie już wiecie, system Tower, jest to nowy gauntlet, czyli dungeon z leaderboardem. Jest to tak naprawdę taki trochę glorified pit, taki wiecie, o, mamy pita, możemy mieć pita w domu, mamy pita w domu. No i może z takim lekkim połączeniem Undercity, no ogólnie trochę nudny content moim zdaniem, no ale może jeżeli ktoś lubi cyferki i lubi robić rzeczy tylko dla cyferek w leaderboardach, to będzie to wystarczająca satysfakcja. Podczas runa ogólnie musimy zbierać orby, im więcej orbów, tym lepiej, im silniejsi przeciwnicy, tym lepsze orby. No i też podczas runa spotkamy zawsze 4 pylony i 3 z nich będą w losowych miejscach, pylony w sensie te shriny, gdzie będziemy mogli buffy dostać. A, no i ważna informacja, leaderboardów i towerów nie będzie na start sezonu.
<laughs> Będą dopiero w styczniu, z czego się dowiedzieliśmy z Q&A. Q&A też potem będzie, ale czasami takie informacje z Q&A już wolę wrzucać w te informacje, które podaję wam teraz, no bez sensu potem je przywoływać jeszcze raz. No i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o tą główną część pokazową. Tego się dowiedzieliśmy z tego filmiku. Potem była rozmowa z deweloperami. Mówili głównie o tym, co się zmieniło względem PTR-a. Będę oczywiście tutaj wymieniał tylko najważniejsze rzeczy, bo mnóstwo rzeczy, o których oni mówili, to były tylko takie kosmetyczne wręcz zmiany, albo takie, które uważałem, że no okej, to nie jest aż tak istotne. Jeżeli chcecie się dowiedzieć dosłownie wszystkiego, to macie oczywiście patch noty w opisie filmiku. Zapraszam, żebyście sobie obczaili. Powiem wam o tym, że część tych zmian zostało już przedstawionych w tych mechanikach zapowiadanych do sezonu 11, więc część tych rzeczy, o których oni mówili, oni się trochę powtarzali pod tymi niektórymi względami. Ja po prostu już wam powiedziałem, tylko po prostu nie zaznaczając, że ej, to są rzeczy, które się zmieniły w PTR-ze, więc macie wszystko na bieżąco, a to są po prostu tylko takie posłowie dodatkowe. Więc tak, jeżeli chodzi o open world i potwory, to Pit Belial będzie rzadziej losowo atakował graczy przy otwieraniu skrzynki, uznali, że to było zbyt irytujące. Znerfiono X-Globy, które dropiły na Helltide, bo można było dostać, nie wiem, czy oni wyolbrzymiali, nie grałem w PTR, bo byłem za granicą, kiedy był PTR, ale twierdzili, że w 2 minuty można było wyfarmić 40 leveli. Nie wiem, czy to jest przegięcie, czy to jest hiperbola, teraz już tego nie ma, zostało to doprowadzone do normalności. Duriel będzie miał dodatkowe ataki, w tym będzie to atak, gdzie będzie pożerał gracza i to chyba w ogóle będzie one shot, jeżeli mu się pozwolimy pożreć. Azmodan też, podobnie jak z Helltide'em, znerfiono mu te X-Globy, bo była podobna sytuacja. Zbufowano ogólnie też efekt Lesser Shrine'ów, w sensie tych Lesser Evil Shrine'ów, jeżeli chodzi o walkę z Azmodanem, aby faktycznie ta walka się różniła w zależności od tego, jaką moc jakiego Lesser Evil Azmodan będzie używał. No i ma to też mieć właśnie znaczenie po pierwsze przy wyborze Shrine'a, jakiego będziemy używać, a po drugie ta walka ma się stać trudniejsza dzięki temu. No i niektóre z nowych afiksów elit zostały znerfione, ponieważ w PTR-ze trafiały się takie afiksy, że ludzie podobno potrafili wchodzić na pit, widzieli, że elita ma ten afiks, wychodzili z pita i resetowali run, bo uznawali, że nie chce im się z tym pierdolić. Więc niektóre tego typu afiksy zostały po prostu znerfione. Jeżeli chodzi o przedmioty, to pewnie zauważyliście, ale powiem o tym, bo to jest akurat coś, co już było powiedziane, ale trzeba zaznaczyć, co się stało w zamian za to. Jest teraz Sanctification, które daje bonus quality. Tego nie było w PTR-ze i to się pojawiło zamiast Sanctification affixa Indestructible, ponieważ w PTR-ze był właśnie taki Sanctification affix, który sprawiał, że wasz przedmiot nie może się zniszczyć. Jak wiemy, niszczenie się przedmiotów w Diablo 4 jest nic nie warte, naprawianie przedmiotów kosztuje tyle co nic, więc uznali, że to jest bez sensu affix i słusznie i go po prostu wyrzucili z Sanctification. Change Affix, jeżeli chodzi o sanktyfikację, nie działa już na ancestralnych unikatach i na mitikach, więc mniejsza szansa na zbrikowanie tych przedmiotów. W ogóle chyba w takim razie wychodzi na to, że mitika już się w ogóle nie da zbrikować w takim razie, że Sanctification może dać tylko pozytywne zmiany, jeżeli dobrze rozumiem. Trochę szkoda. Dodali więcej Legendary Power do puli Sanctification, zwiększono drop na przedmioty, które mają dwa Greater Affixy i trzy Greater Affixy.
Ech, kurwa, no Diablo 4 to jest dokładnie to, czego potrzebuję, zwiększonych dropów. Trudno dostępnych przedmiotów, to jest zdecydowanie to, czego ta gra potrzebuje. No i dodali cooldown reduction na więcej affixów, na większej ilości przedmiotów. Jeżeli chodzi o defensywę, to jedna taka mała zmiana względem tego, co było w PTR-ze, że teraz, kiedy już najeżdżamy na przedmioty, to będzie podsumowanie toughnessa i będziemy wiedzieć, czy dany przedmiot nam zapewnia więcej toughnessa, czy mniej toughnessa. No i ekonomia i leveling, wszystkie waypointy będą odblokowane, jeżeli weźmiemy campaign skipa. Super, dość bezcelowego biegania po mapie. Tributy dla Undercity powinny być teraz przydatniejsze i silniejsze dla niskolevelowych postaci, więc to jest zachęcanie, żeby nawet na niskolevelowych postaciach latać w Undercity, podobno teraz będzie się opłacało. Przy okazji season ranków dodali dodatkowe 20 Paragon Pointów względem tego, ile było wcześniej w grze, więc dodatkowo mamy 20 więcej Paragon Pointów niż kiedykolwiek. Capstone Dungeon bossowie zostali znerfieni względem PTR-a, ale tylko HP, nie atak. Nie wiem, czy to dobra, czy zła zmiana, bo ponownie nie grałem w PTR-a. Będą bili tak samo mocno, ale będą trochę szybciej padali. I dodali więcej istniejących tilesetów do Capstone Dungeonów. I to w sumie było śmieszne, bo pani designerka, czy tam nie wiem, kim ona do końca jest, nie słuchałem, <laughs> ale teraz ignorancja trochę z mojej strony, co? No ale jedna z prowadzących, ona chyba się zajmuje, ona nie wiem, czy ona nie jest odpowiedzialna właśnie za seasonal content głównie. Na początku się zapędziła i powiedziała, że dodaliśmy nowe tilesety do Capstone Dungeonu. Potem się powiedziała, że nie, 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 że nowe, nie, że stworzyliśmy nowe, tylko po prostu istniejące, które nie były wcześniej używane w Capstone Dungeonach dodaliśmy. No coś w tym Diablo 4 mają opory i problemy z tworzeniem tych nowych tilestone'ów. Bardzo nie, tilesetów, przepraszam, bardzo niechętnie to robią. Koniec Q&A, dość krótkie, bo jak zwykle zostawiłem tylko te pytania, które uważałem za jakieś interesujące, ciekawe albo które nie były powielane. Czy wrócą Chaos Armory? No nie. <laughs> Fajnie, że się ludziom podobają, ale były zbyt silne i powodują zbyt dużo problemów. Jakby nie można było wziąć trzonu tego mechaniki i wymyślić coś bardziej zbalansowanego. No nic, ogólnie, żeby nie było, powiedzieli, że spróbują coś zrobić z tą formułą, bo widzieli, że to się graczom podoba. Na pewno nie wrócą Chaos Armory per se, ale może jakaś filozofia, jakiś trzon tej mechaniki wróci w jakiejś odmienionej formie kiedyś, ale raczej nie za szybko. Czy towery dają loot, czy tylko się lata po punkty? Nie będzie żadnego lootu z towerów, potwory nie dropią przedmiotów żadnych podczas toweru, nie mamy żadnych nagród za leaderboardy. Przynajmniej w momencie launchu w przyszłości raczej coś planują dodać za wysokie wyniki na leaderboardzie. I po jakim czasie pojawią się towery, bo tak jak mówiłem, towery nie pojawią się na starcie gry, towery mają się pojawić gdzieś w styczniu. No i to w sumie tyle tak naprawdę. Na końcu oczywiście opowiadali o kosmetykach i o dropach z Twitcha, no ale to sobie w oczywisty sposób pominiemy. No i co ja teraz mogę na koniec powiedzieć na temat sezonu 11? Powiem wam szczerze, myślałem, że sezon 11 skipnę totalnie. No powiem tak, nie podoba mi się totalnie zarówno nowy tempering, jak i masterworking. Uważam, że to jest totalnie spłycenie tych mechanik, nie żeby one wcześniej były jakieś totalnie głębokie, ale była jakakolwiek szansa na zbrikowanie przedmiotu, było coś takiego, że te przedmioty nadal dropi ich tyle, że nawet jak coś spieprzyliście z jednym przedmiotem, to nie było w ogóle różnicy, że go zastępujecie czy nie, no ale chociaż był jakiś powód, żeby szukać tych nowych przedmiotów. Teraz mam wrażenie, że w ogóle zrobienie sobie bisowego gearu to nie będzie praktycznie żaden problem. Jeżeli ktoś się może będzie chciał bawić Sanctification, to może wtedy, ale tak to raczej no, zdobycie dobrego gearu będzie o wiele łatwiejsze niż kiedykolwiek. Może się to zmienić, jeżeli faktycznie dodadzą dużo więcej afiksów do puli afiksów, że ta pula do losowania jest dużo większa, ale no nie mówili nic na ten temat, że to zrobią, więc moim zdaniem to będzie naprawdę pod względem gearowania się no najłatwiejszy sezon, a to nie jest zbyt dobre dla Diablo 4, bo to gearowanie się było już banalne i to był zresztą powód, dla którego tak szybko mi się Diablo 4 nudziło, po prostu nie czułem, że muszę robić cokolwiek, żeby zdobywać dobre przedmioty, bo one po prostu same mi wlatywały i tyle, nie? To jest moim największym problemem co do sezonu 11, ale kurde, no te unikaty dla tych klas są naprawdę fajne, ten Spiritborn brzmi mega ciekawie. Powrót Capstone Dungeonów, te nowe afiksy dla potworów, niby ta nowa inteligencja potworów, no kurde, boję się, że to są wszystko rzeczy, które fajnie brzmią na papierze, w praktyce okaże się, że to jest tylko takie pitu-pitu, które robi wrażenie przez pół godziny, a potem papa. Gdyby Diablo 4 wystartowało wtedy, kiedy miało, 9 grudnia sezon 11, to pewnie bym go ograł, zanim wyjdzie patch 0.4 do PoE 2. Ale teraz no to ciężko mi powiedzieć, to pewnie chwilę pogram, pewnie stworzę tą postać, tylko że no wiecie, w piątek będę w robocie, to startuję o 5:30, z roboty wyjdę o 17 około, o 21 PoE 2, no to nie wiem, pogram może, wiesz, trzeba zjeść obiad, trochę jeszcze porobić w domu rzeczy, pogram może z 2-3 godziny w to Diablo 4, no i potem idę w PoE raczej, no nie widzę scenariusza, w którym odpuszczam sobie PoE przez to, że jest Diablo 4, więc może kiedyś po długim czasie od PoE wrócę z powrotem tego Diablo 4, dam wam pewnie jakiś taki filmik, że wiecie, może, chyba że nie będę miał totalnie nic powiedzieć, może nic mnie nie zachwyci, ani nie zdenerwuje na tyle, żeby nagrać filmik, ale pewnie zrobię jakieś takie krótkie wrażenia po tych, nie wiem, 4 godzinach gry, no bo więcej raczej nie zagram, może nawet krócej. Będzie jakieś chociaż tam wrażenie z levelingu. No i właśnie nie zaadresowali nadal rzeczy, która moim zdaniem jest największy problem ma w Diablo 4. Znaczy dobra, no nie mamy teraz tych skill pointów od razu na start, więc to trochę sprawi, że ten leveling będzie wolniejszy, ale nie oszukujmy się, to nie naprawia levelingu. To jest taki bardzo słaby plaster, tu już w ogóle, nie wiem, myłem ręce, zanim nakleiłem ten plaster, więc jest cały przemoczony i się zaraz odklei znowu. Leveling nadal będzie najgorszym aspektem Diablo 4, coś, co mnie najbardziej denerwuje w tej grze, że leveling po prostu nie ma znaczenia, że równie dobrze mógłby być przycisk skip levelingu, zacznijmy od levelu 60. Tak jak mówiłem, kiedy czytałem o PTR-ze i same patch noty, to byłem pewien, że nie odpalę sezonu 11, a tak to może jak już po, nie wiem, miesiącu znudzi mi się PoE, to na chwilę odpalę też ten sezon 11 w Diablo 4. No i tak czy inaczej muszę ich pochwalić za tą nową formułę Campfire Chatu, bo naprawdę przyjemnie go się teraz oglądało. Dajcie znać, co wy sądzicie o Diablo 4, o sezonie 11, czy będziecie grali, czy uważacie za spoko zmiany, co uważacie za złe zmiany, a możemy też pogadać trochę o PoE po tych komentarzach, czy ktoś z was na przykład olewa PoE i będzie grał w Diablo 4, albo ktoś z was jest też wkurzony trochę, tak jak ja, myśli się, że dobra, pogram chociaż te 3 dni w Diablo, zanim będzie PoE, a tak to nawet tak naprawdę myślę, że większość z was, szczególnie tych pracujących, no ja jestem na przykład wkurzony o tą zmianę, więc też dajcie znać. Widzimy się, mam nadzieję, na Twitch TV Darthian Podłoga, gdzie oczywiście w piątek, no może zanim będzie to PoE o 21, ja zazwyczaj streamie startuję o 19, może w ogóle wystartuję trochę wcześniej, zobaczymy, pogram sobie może w Diablo 4 trochę, zanim właśnie PoE ruszy, więc zapraszam was na Twitch TV Darthian Podłoga, jeżeli zarówno jesteście ciekawi Diablo, jak i PoE w moim wydaniu, bardzo mi miło będzie was zobaczyć, zostawcie followka, posiedźcie po prostu ze mną, będzie mi po prostu bardzo miło. I tymczasem to wszystko, co miałem do powiedzenia. Dzięki, że zostaliście ze mną, trzymajcie się, Darthian bez odbioru.